Lubię być z nią. Lubię być z nią. Lubię być z nią. Tu. <laughs> Jak brzmiały słowa piosenki? Lubię być z nią, lubię być z nią. Lubię być z nią. Tu. Lubię być z nią, lubię być z nią. Tam i tu. Lubię być z nią, lubię być z nią. Lubię być z nią. Tam i tu. Lubię być z nią, lubię być z nią. Lubię być z nią i tu. I tam, i tam. Po prostu lubię być z nią. Piękna pogoda, wiecie? Bajerancko. Ale dziś czas goni. Jedziemy dalej. Bo może jeszcze jest jakieś miejsce, gdzie lubię być z nią. Lubię być z nią, lubię być z nią. Z makówką, z przyrodą, z przygodą. Śpiewanie mi nie wychodzi. Co nie zmienia faktu, że lubię być z nią.